To jest filmik pod tytułem Parkour. I ja go wstawię jutro, bo mi się dziś nie chce. Wow, fuck! Jeszcze raz.
Mama.
Kurde. Do 3 razy sztuka się mówi, nie?
Palisz się.
No. O! Jezu! No.
Masz jabłuszko na boku.
Dobra.
Jedz je sobie. Widzisz, ten dirt nie był tak długo używany, że aż zmienił kolor na zielony. A ja mam taki serwer, gdzie że przejdziesz parkura, który jest nieziemsko łatwy, to dostajesz diaksa. Ja tam sobie zrobiłem home'a i tak się ciągle tam robiłem, ciągle diaksy dostawałem. Dobre? Czekaj, to jeszcze nie koniec.
No, <laughs> dawaj.
Czekaj, gdzie ci się tak śpieszy? Musisz zrobić.
Co mam zrobić?
Czekaj, jeszcze nie. Leje się. Frajer.
Co?
Czekaj, jeszcze nie. Ja ci robię tutaj taki specjalny.
No dawaj. Parkour! <laughs> Czekajcie ludzie. Czekajcie. Czekajcie. Czekajcie ludzie. Czekajcie. Czekajcie.
No jeszcze nie zaczynaj, bo ja ci nie mam.
Czekajcie ludzie. Czekajcie. No ej, gdzie ty spieprzasz?
No dawaj.
Kurde!
W końcu masz bana.
<laughs>
Dobra?
No czekaj, to teraz skoczę. Jak mam iść dalej?
U, co się stało z tą wodą? Dobra. No musisz po tej wodzie pod tobą tak spłynąć na te schodki z wody, widzisz?
Co mam...
I tam do góry. Frajer. Źle.
<laughs> No, są schodki.
Tam. I tam do góry.
I to będzie koniec?
Tak. Już ci tam idę diaksy dam.
Przeszłem! Woo! Oh yeah! Like a boss.
Już ci cisnę bana. Czekaj, to znaczy ci diaksy dam.
<laughs> No te, przeszedłem parkour, no.
Już? Czekaj, ja jeszcze skrzynki nie zrobiłem.
Oj, akurat na noc. To dla mnie?
Tak.
O man! O, na sam koniec będzie masakra! Chodź tu w pole! Chodź tu, Dawidku.
Zespełnimy je w domu Kacpra.
<laughs> Dobra, dobra. O matko ludzie, teraz będzie naprawdę masakra. Ale ja za to nie odpowiadam.
Przecież one nic nie robią. Weź tutaj zespawnuj jednego i go uderz. Ci dirtu nie rozwali. Widzisz?
No spoko.
Dirt jest taki, jaki był. Tutaj Kacper robił jakiś hardy part chyba.
Hardy party. Woo!
I zostało jeszcze 6 minut nagrywania.
A ja nagrywam dopiero początek, więc to jest jakby...
O, tu też można ci zrobić taki parkour. Czekaj, ja ci dam ten. Chcesz wagonik?
Nie, dzięki, ja idę do domu już. Jego. W razie W, jeśli Kacper to zobaczy, to od razu mówię, że Dawid mnie zmusił.
Tak.
No tak, zmusiłeś mnie. Prawda ludzie?
Jadę wagonikiem.
Prawda ludzie? On sam mi powiedział, że mam do Kacpra wziąć te jajka i on po pierwsze sam mi dał te jajka, więc no...
To była nagroda z parkura, weź tu.
Dobra, już wchodzę. No jestem.
To nie jest ten domek.
To który?
Tylko nowy domek jest tam, gdzie robiłem nagranie i wystawiłem Kacprowi na tablicę. Widziałeś?
O shit, lawa!
Wystawiłem Kacprowi na tablicę, jak tutaj mu rozwaliłem ten domek.
<laughs> Lol. Dobra, to jak tam się dostać?
No tutaj. Przez pole wściekłych creeperów.
Gdzie? A, tu, spoko. O shit!
No ciekawe, czemu się tak spełnią.
Ktoś ma jajka. Hi, welcome. O shit! Ale...
Damian, ciekawe, kto ma te jajka, nie?
Woo! Jedno serduszko.
A gdzie jest exp, ja się pytam.
No bo to są z jajek, to się nie dziw. <laughs> Patrzcie, imprezka creeperów.
Przecież Czekam na je. Frajer.
<laughs> Dedłem.
Dobrze, to chodź się do mnie tepnij, to będzie chyba na dzisiaj koniec, nie?
No, tylko czekaj, ja rozwalić muszę, nie? Ja te jajka zatrzymam na inny odcinek.
Dobra, <laughs> weź.
O, dostałem expa.
Frajer.
Dobra, gdzie ty jesteś? Żeby się pożegnać. O, creepek? O, creepek. O, exp, lol. Gdzie ty jesteś? Dawid.
Już cię tepię.
No. O, zombiak.
Ja tylko zabij tego zombiaka. No dobra, to chodź się pożegnać. I miej tak głowę przed siebie.
Na F5, nie?
No.
O, nie mam hełmu, lol. Dobra.
3. Tak, do widzenia, do widzenia, tak.
Do widzenia. No. Będziemy żegnać wszystkich widzów.
No ale to rzuciłem!
<laughs> Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Dziękujemy. Do widzenia. Nara, pa. Cześć. Zabij mnie.
Ja nie skończyłem.
<laughs> Zabij mnie. Zabij mnie!